Ja nastawiam się, aby tylko bieg ukończyć, bo jestem po operacji serca i nie wiem, czy mi się uda dobiec.
Jak to tak mówić?
A dlaczego się w ogóle pan zdecydował na start tutaj w tym biegu?
No bo biegam już od wielu lat. Kiedyś biegałem w Stali Mielec. No jakieś tam wyniki miałem. No i chcę kontynuować dalej tę karierę sportową na starość.
Na festiwalu biegowym jest pan pierwszy raz, czy może...
Drugi raz.
I jak się tutaj panu podoba?
No bardzo fajna atmosfera. No i górzyste tereny, wiadomo, zdrowe powietrze.
A skąd pan do Piwnicznej przyjechał?
Z Mielca.
Bardzo fajne, jesteśmy nastawieni bojowo. Biegniemy po rekord.
Rekord, czyli jaki wynik pana usatysfakcjonuje?
pięćdziesiąt minut. Pogoda jest.
Jesteśmy w gazie, także zobaczymy, co trasa pokaże.
Trzeba sprawdzić tą trasę, jest ona tu minimalnie w dół. Także zobaczymy, jak będzie.
Zobaczymy. Ciekawe, nie biegłem jeszcze tak.
Pogoda, pogoda jest nie dla biegaczy, dla kibiców, ale, ale trzeba się sprężyć i ukończyć ten bieg dziesięć kilometrów.
Nie dla biegaczy. Z jakimś, z jakimś dobrym czasem.
No właśnie, na, jak, na jaki wynik się panowie nastawiają?
Ja się chcę zbliżyć do czterdziestu, no zobaczymy, do czterdziestu. Do czterdziestu.
Bardzo dobre.
Jest super. Przynajmniej duchowo, a fizycznie zobaczymy.
Poza, po, po, poza pogodą. No właśnie.
Na jakiś wynik konkretny się panowie nastawiają w biegu?
Jak, jak posiada?
Kolega to jest mistrz tutaj. Zbyszek z Częstochowy, Błaszczyk, Narta.
Czyli pan celuje w zwycięstwo.
No, no, to się okaże. To się okaże. Ja po, po biegu panu powiem. Po biegu.
Wy, wyniki nam powiedzą.
Właśnie.